Zapraszam Państwa na prezentację pod tytułem Karta jako bilet toruje przestrzeń dla nowych usług Smart City, wnioski z wdrożeń w transporcie publicznym jako baza do kreacji wartości dodanej. I na scenie już jest pan Grzegorz Wojtenko, prezes zarządu Bee-Tech.
Dzień dobry Państwu. Pozwolę zacząć sobie od krótkiej refleksji, że życie biegnie szybko. Pamiętam pierwsze wdrożenie w Polsce kilka lat temu. Dwa kasowniki, trzeci jako bufor serwisowy, no i ogromne zainteresowanie rynku. Tak? Wtedy byłem sam zaskoczony. Po raz pierwszy w życiu, w innych okolicznościach, co prawda zawodowych, miałem wrażenie, że rynek jest zainteresowany produktem, który mamy. No i teraz przyszedł taki moment po tych kilku latach dosłownie, kiedy nie zastanawiamy się, co i jak zrobić, tylko rozwiązania są już na tyle powszechne, że możemy próbować wyciągać dodatkowe wnioski, żeby proponować dodatkowe usługi. No bo gdzie jesteśmy jako Polska, tak, w tym momencie? To mamy ponad 20 miast w Polsce, które korzystają w transporcie publicznym z rozwiązania takiego, że po zbliżeniu karty płatniczej lub smartfona i bez potwierdzenia papierowego można kupić bilet. Te 20 ponad miast to nie tylko są całe miasta, to nieraz są wybrane linie, to są wybrany fragment taboru, ale w każdym bądź razie w ponad 20 ośrodkach. Liczba kasowników w tym momencie to już jest około 7 tysięcy. No i ta liczba rzeczywiście przyrasta. Pierwsze wdrożenie to było wdrożenie z e-serwisem. W tym momencie mamy już 5 agentów rozliczeniowych, którzy działają w transporcie publicznym. No jak widać, to są czołowi agenci, więc generalnie to doświadczenie jest nie tylko po stronie dostawców technologii, ale również po stronie agentów rozliczeniowych. To, co trzeba sobie śmiało powiedzieć, że wdrożenie w transporcie publicznym to są generalnie wdrożenia trudne technologicznie, ponieważ dwa światy się ze sobą stykają. Świat płatności i to takich zaawansowanych płatności ze światem tradycyjnego transportu publicznego z różnymi uwarunkowaniami. Co ciekawe, pojawienie się biletomatów w transporcie publicznym nie zbliżało wcale tych światów, ponieważ w biletomacie za pomocą karty kupowało się bilet tradycyjny. To dopiero pojawienie się kasownika, gdzie zapis jest stricte cyfrowy, bez potwierdzenia papierowego, gdzie potem trzeba zrealizować proces weryfikacji tego biletu cyfrowego, to on powoduje, że te dwa światy musiały się ze sobą zacząć spotykać. Skoro mamy przegląd miast, agentów rozliczeniowych, no to warto się zastanowić chwilę nad technologiami. Tutaj dominującym dostawcą, jeśli chodzi o kasowniki w Polsce, jest firma R&G Plus z Mielca, która ma zdecydowaną większość udziału w rynku, jeśli chodzi o systemy kasownikowe i system informacji pasażerskiej, ale również M-Test dzięki współpracy z Mynicą, czy Mikroelektronika.
Co ciekawe, mamy w Polsce już wdrożone wszystkie te typy taryf, o których nam mówiły organizacje płatnicze, czyli KFT Non-Fare Transaction, czyli pasażer przed rozpoczęciem podróży wie, ile zapłaci, oraz MTT, czyli check-in, check-out, czyli pasażer nie wie, ile zapłaci, bo się dowiaduje na koniec dnia, kiedy system zbiera informacje na temat wejść, wyjść i na podstawie tej informacji, ewentualnie historii, wylicza kwotę do obciążenia rachunku. Mamy kilka przykładowych zdjęć z Tychów, z Świdnicy, z Rybnika. To jest lista miast. Widać, że ta geografia jest rozproszona, czyli de facto te 20 parę wdrożeń to jest terytorium Polski. Największe wdrożenie oczywiście to jest Wrocław. Tutaj trzeba oddać szacunek dla firm, które stały za tym wdrożeniem. Tak jak powiedziałem, wszystkie wdrożenia są skomplikowane. Wrocław jest największym wdrożeniem. Poniekąd mam trochę z nim problem pod kątem tej prezentacji, bo z jednej strony to jest projekt, który przyspieszył wdrożenia w Polsce w tym obszarze, a z drugiej strony, ponieważ on jest tak duży, to zaburza statystykę, no bo on stanowi tam powiedzmy około 40% wdrożeń. Kasowniki, o których powiedziałem, to jest tak jakby element kluczowy w obszarze komunikacji z pasażerem. Mamy kilka przykładowych kasowników od tych firm, których wspominałem. To, co mi się trzeba zaznaczyć, to jest to, że kasownik powinien de facto obsługiwać wszystkie nośniki, jakie są w transporcie publicznym. Czyli z jednej strony kartę płatniczą lub smartfon, z drugiej strony karty miejskie tradycyjne oparte na MIFARze lub na innej technologii, ponieważ te karty nadal są, one funkcjonują, pasażerowie są do nich przyzwyczajeni i nadal częstokroć również papier. Proszę zwrócić uwagę, że dwa skrajne po prawej stronie kasowniki, jeden SRG, drugi to jest MTS-u, one nadal akceptują papier. Dlaczego? No ponieważ przewoźnicy wiedzieli, że taka terapia szokowa, z dnia na dzień wyłączamy bilet papierowy, mogłaby być trudna do zaakceptowania przez pasażerów. Z naszych doświadczeń, z naszych obserwacji wynika, że dobrze czy pożądanym jest to, żeby na kasowniku pasażer mógł sobie skomponować de facto koszyk zakupowy. Tu widać na tym górnym zdjęciu, że pasażer może sobie kupić kilka biletów, no bo jedzie z grupą, nie wiem, z rodziną, z przyjaciółmi, może dokupić bilet za bagaż, za rower i to jest taka dobra rzecz. Znamy próbę wdrożenia w Polsce czy pilotaż, gdzie pasażer nie miał możliwości komponowania sobie koszyka, musiał wcześniej mieć zarejestrowaną de facto kartę, to było utrudnienie. Wielu pasażerów to są pasażerowie tacy ad hoc, turyści, goście, oni nie chcą się nigdzie wcześniej rejestrować. W związku z tym ta koncepcja, że kasownik jest trójfunkcyjny, czyli te trzy media, papier nadal, ale no głównie karta płatnicza i karta miejska, plus możliwość skomponowania koszyka, to jest to, co się na rynku bardzo dobrze przyjęło.
Płacimy oczywiście wszystkimi znanymi nam instrumentami, z tą charakterystyczną poczwórną falką. Dwa loga po prawej, one są według mnie coraz bardziej istotne w kontekście właściwie ostatniego slajdu, który dzisiaj skomentuję, mianowicie w kontekście COVID-u, tak? Ponieważ możliwość zapłacenia na telefonie, gdzie sposób skomunikowania z nami jest znacznie większy niż na samym kasowniku, no daje to, że będzie można, czy można myśleć już o planowaniu swojej podróży według jakiegoś zadanego kryterium. Na przykład tym kryterium będzie to, żeby pasażerów w danym momencie było mało, żeby zachować dystans społeczny. Więc ta ranga czy rola tych instrumentów w kontekście użycia w transporcie publicznym będzie zdecydowanie rosła. Elementem spięcia całego procesu jest oczywiście urządzenie do kontroli, czy pasażer ma uprawnienie. To realizuje się na urządzeniu przenośnym. W tym momencie na dobrą sprawę urządzeniami, sprawdzarkami, czytnikami kontrolerskimi zostały terminale płatnicze, ponieważ taki jest wymóg organizacji płatniczej, że urządzenie, na którym się weryfikuje kartę bankową, powinno mieć spełniać te same wymogi bezpieczeństwa jak terminal płatniczy. Więc terminale płatnicze weszły w ten obszar, one się dobrze przyjęły. Pamiętam jeszcze tam 2,5 roku temu pierwsze wdrożenia, klienci, przewoźnicy głównie chcieli po prostu zwykłej, w miarę prostej sprawdzarki do odczytu karty bankowej, weryfikacji karty bankowej czy karty miejskiej, natomiast z czasem okazało się, że chcą coraz więcej. Dlaczego? Po to, żeby uprościć życie kontrolerom. I teraz sprawdzarka na ogół to ma oprócz tych dwóch funkcji, o których wcześniej powiedziałem, możliwość również wystawiania mandatu, czyli jako taka aplikacja kliencka do systemu windykacyjnego, gdzie można wprowadzić dane Gapowicza, można przyjąć opłatę kartą bankową za brak mandatu. Można również czytać QR-kody związane z systemami mobilnymi lub weryfikacją różnego rodzaju legitymacji. Można również uruchamiać rzeczy typu lokalizacja, weryfikacja lokalizacji kontrolerów, żeby nadzorować ich pracę oraz tak zwany panic button, czyli w sytuacji jakiegoś zagrożenia kontroler może nacisnąć jeden z ustalonych klawiszy na terminalu. Terminal wysyła powiadomienie do centrali i następuje wówczas stosowna akcja. Na ogół przyjeżdża policja, która od razu wie, w którym miejscu się dzieje zdarzenie, ponieważ jest lokalizacja GPS. Czyli w tym momencie te urządzenia się przyjmują. Na zdjęciu mamy terminal Ingenico, na bazie którego powstała sprawdzarka, mamy Paxa. No i w prawym dolnym rogu jest urządzenie Pidion, pierwsze urządzenie, które weszło na rynek o takim przeznaczeniu, natomiast Pidion sam z siebie już nie jest kontynuowany, po prostu to urządzenie jest niedostępne na rynku. No więc teraz jakie taryfy? Więc jeżeli popatrzymy, policzymy procenty miast czy wdrożeń to widzimy, że dominuje taryfa KFT, czyli pasażer przed rozpoczęciem podróży wie, ile zapłaci. I to stanowi 98% wdrożeń, czyli zdecydowaną większość. Natomiast jeżeli popatrzymy na liczbę kasowników, no to to samo KFT daje już nam tylko 55%, no bo mamy te wdrożenia największe z MTT, czyli przede wszystkim Wrocław, który się dzieje, no i Rzeszów, który się uruchamia. Rzeszów jest o tyle ciekawy, że kasownik ma tak jakby funkcję hiperinteligencji, to znaczy można do niego zbliżyć kartę miejską lub kartę bankową, on sam rozpoznaje, która karta jest, w domyśle taryfa jest check-in, check-outu. Jeżeli pasażer się decyduje na dokupienie biletu, no to wówczas po prostu dopiero naciska palcem na kasowniku i dokupuje bilet, wkładając do koszyka. Ale generalnie, jeżeli jest częstym pasażerem, nie dokupuje nic, to w zależności od tego, jaką kartę wyciągnie z portfela, kasownik sam rozpozna i sam przeprowadzi transakcję. MTT nadal to jest tylko powiedzmy 2%, jeśli chodzi o liczbę wdrożeń, natomiast jeśli chodzi o procent kasowników, to jest duży. No i oczywiście tu nam pomagają te największe wdrożenia, o których wspomniałem. Jakie bilety są sprzedawane? Z jakich biletów korzystają pasażerowie? To generalnie z tych samych, które są w obowiązującej taryfie. Czyli to są bilety pojazdowe, czyli ważne tylko w jednym pojeździe, bilety czasowe z możliwością przesiadki, okresowe. Od momentu, kiedy limit dla transakcji zbliżeniowych został podniesiony do 100 zł, to na dobrą sprawę, tak jak my patrzyliśmy jako firma, która dostarcza te rozwiązania, to z wycinku taryfy, którą byliśmy w stanie pokryć, to pokrywamy jest de facto prawie że całą, ponieważ jesteśmy w stanie również przyjmować opłaty za bilety miesięczne. I co się dzieje? Jedynie z tych wszystkich taryf MTT wymusza na dobrą sprawę zmiany taryfy, ponieważ w taryfach obowiązujących, które przyjmują Rady Miasta, nie ma takiego inteligentnego algorytmu, który jest cechą immanentną MTT. Czyli mówiąc krótko, wdrożenie MTT na ogół wymaga nowej taryfy, ponieważ MTT, jak wiemy, to nie jest tylko agregacja informacji o wejściach, wyjściach, ale możliwość stosowania odcięć dziennych, tygodniowych czy innych tytułem stymulacji zachowań pasażerów. Nadal dominują bilety jednorazowe, natomiast rośnie oczywiście sprzedaż biletów okresowych. Na pytanie, jak się ma sprzedaż przy użyciu kart bankowych do innych nośników, no tak, nadal karta miejska oparta na różnego rodzaju MIFIR-ach się broni, czyli ta siła nawyku jest dość, dość, dość duża. Jeżeli jest karta bankowa wdrażana, to w zależności od tego, czy to jest małe wdrożenie, czy duże, to ten udział może być od kilku do kilkudziesięciu procent, czyli we Wrocławiu w największym projekcie, gdzie wszyscy mogą korzystać w każdym pojeździe z karty bankowej, gdzie jest też pewien nawyk już od wielu lat wprowadzony u pasażerów, że się płaci cyfrowo, no to mamy około 40%.
Co decyduje o popularności? No przede wszystkim to, czy cały tabor jest pokryty. Czyli pasażer, stając na przystanku, powinien mieć pewność, że podjedzie do niego czy autobus, czy tramwaj ten, w którym on na pewno będzie mógł zapłacić kartą bankową, skoro nie ma ze sobą gotówki, ani nie kupił wcześniej biletu. Jeżeli nie ma pokrycia taboru, to w nim jest niepewność i ta niepewność na ogół skutkuje tym, że zrobi, kupi wcześniej, tak? No albo wozi ze sobą gotówkę, czy co jest wbrew założeniu. Jeżeli jest karta miejska, to rzeczywiście ona jest takim kanałem, który trochę konkuruje z kartą bankową. Jeżeli jest sprzedaż u kierowcy, to jest kolejna pokusa, żeby nie sprzedawać, żeby nie kupować biletu elektronicznego. To są takie czynniki, które wpływają na to, czy karta bankowa przyjmie się, czy nie przyjmie. Generalnie pasażerowie migrują w stronę nowych technologii, czyli tą tak zwaną adaptację do nowych technologii mają, z ich zachowaniem ma ten sam wzorzec jak w innych obszarach. Czyli mówiąc krótko, ludzie młodsi szybciej migrują do nowych technologii niż ludzie starsi. Zalety są różnego rodzaju. Z punktu widzenia przewoźnika, no według informacji, według kalkulacji wizy z całego świata, przejście na obszar cyfrowy, o takim mówimy, czyli nie ma obszaru, nie ma papieru, nie ma problemu z papierem, nie ma, nie trzeba drukarki, generuje dla przewoźnika oszczędność trzykrotną. I teraz patrząc na wdrożenie i tak już idąc w stronę tego, co ta karta może nowego wnieść, to trzeba zawsze pamiętać, że na dobrą sprawę mamy taką dynamiczną symbiozę trzech graczy. Mamy miasto, które chce zapewnić usługę transportu, ale nie chciałoby za dużo płacić, bo ma ograniczone środki. Mamy pasażera, który chciałby względnie niedrogo płacić, ale podróżować komfortowo na czas, nie marnować czasu na przesiadki. No i mamy przewoźnika, który no jednak jest firmą technologiczną z ograniczonym budżetem, no i który ma zrealizować postulaty miasta i jednocześnie cieszyć się popularnością pasażerów. Nie jest to proste, w związku z tym, że jest tam pewien naturalny konflikt. Dodatkowo drugim elementem utrudniającym całe wdrożenie jest to, że liczba kanałów sprzedażowych, czyli różne formy sprzedaży biletów przyrasta, więc ja nazywam to permanentnym okresem przejściowym. Nie ma czegoś takiego, że zaprojektujemy system i przez 5 lat będzie tak samo wyglądał. Nie ma tak, tak? Te kanały przychodzą nowe i pewnie za 2 lata wejdą nowe, o których jeszcze dzisiaj nie wiemy. Jesteśmy w związku z tym na początku fazy optymalizacji, ale to, co jest istotne, to jest to, że ponieważ karta bankowa, ta sama, która w sklepach, również w tych sklepach w punktach przesiadkowych, czy przed rozpoczęciem podróży, czy po dojechaniu, idąc do domu, robiąc zakupy. Czyli jest wspólny element, który się pojawia w różnych systemach. Do momentu wdrożenia rozwiązań kasownikowych świat transportu i świat płatniczy były rozdzielone. Tak jak powiedziałem, nawet biletomat nie łączył, kasownik łączy. I teraz my, zbierając te informacje z tych wszystkich zdarzeń związanych z pasażerem, dla którego podróż to jest nie tylko skorzystanie albo z autobusu, albo z metra, albo z tramwaju, ale połączenie tych różnych elementów, ale również i przesiadki, to dopiero zbieranie informacji z tych wszystkich zdarzeń może spowodować to, że będzie można zoptymalizować wiele obszarów, czyli tak jakby wygenerować dodatkowe dodatkową wartość również finansową poprzez fakt samego zarządzania informacją. Pasażerowie, takie badania też robiono, są w stanie, czy są nawet zainteresowani, żeby zapłacić trochę więcej, o ile będą mieli gwarancję komfortu. W pociągach znamy takie sytuacje, że pasażerowie, jeżeli wiedzą, że za godzinę na przykład, czy tam za kilkadziesiąt minut przyjedzie pociąg o znacznie wyższym standardzie, na przykład z klimatyzacją, to nie odczekają ten czas, bo liczą na ten komfort, którego się spodziewają. Więc komfort jest istotny, pasażerowie są w stanie za to zapłacić, chcą mieć świadomość, że ta organizacja transportu jest jakoś zunifikowana, czyli nie muszą się zastanawiać, w którym środku transportu muszą używać dany nośnik. Chcieliby zawsze skorzystać z tego samego. W związku z tym, patrząc na taryfę, powinno się mieć przed oczami tą pełną perspektywę, czyli podróż różnymi środkami transportu, czas przesiadek, zdarzenia podczas przesiadek, co pasażer robi, jak się zachowuje, jakie są jego potrzeby. Taryfa powinna być elastyczna, uwzględniać te zdarzenia również kontekstowe, zdarzenia historyczne, natomiast ona powinna być łatwa w interpretacji dla pasażera, bo on nie chce się zastanawiać, ile naprawdę zapłaci za podróż. Chce mieć pewność, że nie będzie w cudzysłowie oszukany. No i jednocześnie też ta elastyczna, ale nie nadmiernie skomplikowana taryfa powinna być po to, żeby przewoźnik miał szansę zarządzania w nią w sposób jakiś ergonomiczny. Czyli w ramach inteligentnego przetwarzania informacji zbieranych z kanałów sprzedażowych dotyczących tych zdarzeń przed, w trakcie i po podróży. W trakcie to również, jeżeli operator telekomunikacyjny wie, że podróżny podróżuje, a wie, że podróżuje, tak? No to można również zweryfikować, co robi pasażer w tym momencie na swoim telefonie komórkowym. Więc mówiąc krótko, doświadczenie z retailu, z takiego aktywnego przetwarzania informacji o klientach, można już w tym momencie bezpośrednio wkładać do transportu. Istotne jest nie zidentyfikowanie poszczególnego pasażera, ale raczej wyciągnięcie wniosków na temat pewnych reprezentatywnych grup pasażerów, tak, żeby mając te zachowania w trakcie podróży móc jakoś objąć, opisać i na tej podstawie zaproponować usługę. Efekty uboczne, pozytywne na ogół, tak? To jest ten efekt halo, to znaczy, że jeżeli pasażerowie również w transporcie korzystają z karty płatniczej, chociaż już mają nawyk, no bo generalnie o Polsce bezgotówkowej, o możliwości płacenia kartami w Polsce jest głośno, ale ten efekt tak jakby pozytywnego sprzężenia zwrotnego również jest dzięki transportowi. Płacę nawet w autobusie, no to zapłacę znowu w sklepie.
Istnieje, to jest trochę nawiązanie do poprzednich sformułowań, ta rosnąca rola, zapotrzebowanie zintegrowanej taryfy i takiej interoperacyjności między przewoźnikami i potrzeba harmonizacji rozkładów, tak? Czyli jak popatrzymy na pasażera, to dla niego też jest istotne, żeby mógł szybko się przesiąść z jednego środka do drugiego i żeby nie musiał w tym czasie jeszcze się martwić o doładowanie karty. W przypadku karty bankowej na szczęście z definicji ten problem jest rozwiązany. Mówiąc o tym kontekście, bo on jest źródłem tworzenia nowych wartości, to trzeba pamiętać, że to też jest taki trochę taka współpraca między pasażerem a systemem. Jeżeli mamy account-based system, czyli system, który zbiera informacje o pasażerze za jego zgodą, bo do tego jest portal pasażera i pasażer się jeszcze zarejestruje, to mówiąc krótko, im pasażer więcej pozwoli o sobie powiedzieć, o sobie coś zakomunikować, tym więcej od systemu jest w stanie dostać, ponieważ możemy bazować na danych historycznych związanych z jego zachowaniem, z jego preferencjami, z jego trybem podróży. Cena biletu z definicji w MTT może być zmienna, natomiast jak się uwzględni ten kontekst historyczny, to ona tym bardziej może być zmienna, ale i tym bardziej może pełnić rolę stymulującą. Aż prosi się w tym momencie, także w związku z tym, że średnia wartość biletu w modelu MTT rośnie w górę, ponieważ to jest agregacja tak jakby kilku przejazdów w ciągu dnia, że banki, czyli ci, którzy te karty wydają i na dobrą sprawę oni są zainteresowani, żeby tą pierwszą kartą w portfelu, czyli ten pierwszy efekt top of wallet, że pierwsza karta w portfelu jest danego banku, powinni być zainteresowani, takie zainteresowanie rosnące również świata bankowego obserwujemy. No i na koniec siłą rzeczy trzeba skomentować sytuację z wirusem, bo on uderzył w transport publiczny, uderzył bardzo mocno. Transport wraca teraz w jakiś sposób, to znaczy te kursy właściwie przywróciły swoją aktywność do sytuacji przedwirusowej. Natomiast to, na co patrzą pasażerowie, to jest to, że jednak chcą unikać zagęszczeń. Czyli z jednej strony przewoźnik ma pewne ograniczenia, ale z drugiej strony pasażerowie też chcą unikać zagęszczeń. Jest możliwość w związku z tym, że wiemy, jak pasażerowie się zachowują. Mając te informacje wcześniej zebrane, można optymalizować wąskie gardła, a z drugiej strony można, zwłaszcza w taborze na przykład kolejowym, gdzie można miejsca kupować, po prostu z tytułem, mechanizmem zachęt finansowych rozkładać ruch w czasie, czyli jeżeli będę wiedział, że mogę za powiedzmy 20 minut później do domu wrócić, ale będę jechał komfortowo, bez tłoku i w klimatyzowanym pojeździe, a system sam mi zaproponuje bilet na tą podróż, no to oczywiście z tego mogę skorzystać. Te informacje w systemach są zbierane, są zanonimizowane. Jeżeli pasażer pozwoli, żeby one były ujawnione, to również takowe będą. Tyle z mojej strony. Starałem się idealnie.
Idealnie.
Proszę zapamiętać, Bee-Tech idealnie. Reszty nie trzeba pamiętać. <laughs> Nie, dziękuję. Oczywiście jakby są jakieś pytania, to zachęcam teraz albo potem, nie wiem, jaka jest formuła. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy.